Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś jestem z moim chłopakiem Karolem. W dzisiejszym odcinku będziemy odpowiadać na te same pytania i będziemy decydować, kto z nas to robi. Czyli kto coś robi, będziemy podnosić ręce, zobaczymy, czy jesteśmy na tyle zgrani i czy odpowiemy tak samo. Ale niczym to, to pokażę Wam sprzęcior i pokażę go w sumie też Karolowi. Blenda do robienia fot. I kupiłam ogromniastą blendę, taką w ogóle, której jeszcze nie mieliśmy, bo ona podobno jest gigantyczna. O kurde.
Nice.
O Boże, no dobra, jest ogromna. Ale teraz przynajmniej nie macie się co martwić, że będziemy mieć oświetloną tylko buzię albo tylko nóżki. Tylko już będziemy cali faktycznie.
Znaczy to ty, bo to twoja blenda, nie moja.
No ale będę ci pożyczać czasami, albo będę ci robić foteczki.
Nie.
Kolejna rzecz, aparat. Często się pytacie o Karola sprzęt, o nasz sprzęt, czym my nagrywamy nasze wideo, więc teraz tu możesz się wypowiedzieć trochę bardziej ty, popatrz na Sony A siedem trzy. Dobrze powiedziałam?
Tak.
Dobra. A siedem trzy i ogólnie to są te standardowe body, które, którymi my nagrywamy na co dzień, tylko obiektywy się różnią, a ja wzięłam inny obiektyw, taki właśnie Karol jak ma do vlogowania.
Sennheiser, ale ja go nie polecam y, dla kogoś, kto lubi sobie często nagrywać rzeczy, bo on się często psuje.
To prawda, ten mikrofon już chyba kilka razy był.
My mamy z dziesięć tych mikrofonów i zawsze jest połowa w naprawie. Cały czas po prostu wiecie, o co chodzi. Yy, mają najlepszy dźwięk ze wszystkich mikrofonów takich do kamer, bo, bo, jest, bo jest stereo przede wszystkim, to jest największy plus, ale się strasznie psują. Po prostu nic, się, nic nie zrobicie i on się psuje. I tak było już dziesięć razy.
I najlepsze jest to, że jak byłam właśnie w tym sklepie fotograficznym, to ci panowie mówili, ten sprzęt jest dobry, ten sprzęt dobry. Mówię, muszę się i tak doradzić mojego chłopaka i dzwoniłam do ciebie, żeby się pytać, jaki obiektyw. W ogóle miałam kupić inny obiektyw, niż docelowo będę miała, ale Karol powiedział, że nie bierz tamten, bo ten, ten nie ma fokusu, weź sobie tamten, bo tamten jest najlepszy. I w sumie faktycznie jest najlepszy, ponieważ ty nagrywasz jakim?
Autofokusu.
No, autofokusu mam. No mówię w skrócie, no dawaj, jakiego, a jaki ty masz y, obiektyw, to ja będę mieć taki sam.
Jest. No to to jest obiektyw od Sony, taki szerokokątny, dwanaście dwadzieścia cztery ze światłem cztery zero.
Właśnie taki. Ale kupiłam już, bo był dostępny obiektyw do robienia fot. Foty?
Ale ja będę wymieniał ten sprzęt niedługo, bo teraz wychodzi A siedem S trzy, czyli jakby lepsza wersja taka typowa do filmowania.
Przerąbanie droga.
I dodatkowo ten sam obiektyw, który, który będzie miała Vera, wychodzi w wersji dużo jaśniejszej, ze światłem dwa i osiem, co oznacza, że będzie jeszcze lepszy do e, low light. Więc, ale będzie za to kosztował trzy razy tyle, co ta wersja, ta, ta, ta Wery, ten komplet.
Ale ładny pokaz. Masakra.
A to jest obiektyw do fot. Go też bym średnio polecał, jak ktoś chce kupić obiektyw do fot, bo też się psuje i wychodzi w nim aberracja chromatyczna. W sumie nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, ale za to wychodzą dobre zdjęcia, jak, jak działa.
Przepiękne zdjęcia wychodzą i najlepsze jest to, że to jest najlepszy do tej pory, jaki mieliśmy. Fajnie podoba Ci się mój sprzęcior?
No, bardzo dobry masz zestaw, tylko że y, ty moim zdaniem będzie za ciężki dla ciebie.
Tak?
Z tym GorillaPodem to już na pewno.
No właśnie się zastanawialiśmy i Dawid, jak tak patrzyłam sobie, bo Dawid mi dawał e, do, do tego body, mi przykręcał aparat, to mówił mi, że
No patrz. Tu masz to, nie? To jest dokładnie ten. To jest dla mnie ciężkie, sobie spróbuj.
pokaż, trochę jest cięższy, ale
No i jeszcze to. Już to dwoma rękami. <laughs> No, no już widzę, jak ty to trzymasz. dwadzieścia, ta, będziesz.
będę, będę.
dziesięć sekund i już nie będziesz miał siły.
Nie no, trochę ciężko faktycznie, no.
Tak naprawdę to ten GorillaPod jest niepraktyczny.
Tak?
No, dużo szybciej używa się kamery tak. Bo możesz trzymać tak i od razu możesz kogoś nagrać, w sensie przynajmniej do moich filmów.
No ty tak zawsze używasz.
Więc sobie nagrywasz tak, tak, pyk, plus możesz sobie to tym latać jakoś pyk, pyk, pyk.
I teraz patrz na to. To jest przekozackie, bo to jest lustereczko, które sobie tutaj przyczepiasz i to się przykręca tu, a na to mikro.
A, okej, no, racja.
I wszystko widać. Wszystko, już testowałam to już.
Ta?
Zarąbiste. I serio pan powiedział, że to jest fajna opcja i że można to po prostu przyczepić. Masz takie lustereczko, które ci pokazuje wszystko już na, wiesz, na wizualu.
Na wizualu.
<laughs> Serio.
To jest tak, że ni nic nigdy nic nie waży, ale jak się da dziesięć takich rzeczy nieważących, to już ważą.
Koniec. To uważam, no to dobrze, to w takim razie uważasz, że powinnam zamiast tamtego obiektywu, tego obiektywu kupić tego Tamrona?
Nie, uważam, że musisz y, zrobić bicki na siłowni.
Ale ja mam bicki już.
To będziesz miał jeszcze większe.
No będę mieć, więc. Ze sprzętem to był tylko taki mały wstęp, a teraz przechodzimy już do filmu. Ostatnio byliśmy na weselu naszego operatora Dawida i tam y, po dwunastej były oczepiny. I tam Dawid, jak y, było jego zdanie, to podnosił buta, a jak nie było jego zdanie, no to właśnie Wiola podnosiła. Więc y, dzisiaj trochę zabawimy się w taką grę, ale będziemy podnosić ręce. Werka, K, czyli Karol. I będziemy zadawać sobie pytania, które już ja wcześniej przygotowałam, ale tak do końca nie zastanawiałam się jeszcze nad ich odpowiedzią. I dzisiaj zobaczymy, czy nasze odpowiedzi będą się sprawdzały. Kto kupuje najlepsze prezenty?
Trzy, cztery. Ej, ale w sumie to ja daję tak.
No dobra, no jak?
No bo ty kupujesz fajne prezenty, ale ja ci na przykład uważam, że kupiłem super ten na, y, naszyjnik, którego nie nosisz.
Naszyjnik. No, bo mi go nie zakładasz, cały czas go noszę ze sobą w torebce.
Ja ci go nie zakładam, a kto go zepsuł?
No ty!
Ja go zepsułem?
<laughs> No nie, to sam się zepsuł przecież, mówiliśmy o tym, że się sam zepsuł.
<laughs> To częściej decyduje, gdzie jecie obiad. No, trzy, cztery.
Ale nie zawsze. Tak szczerze to nie zawsze.
Mi jest wszystko jedno w sumie, poza tym ja jem często sam.
To prawda.
Bo jem często sobie na mieście coś szybkiego, jakiegoś fast fooda, bo nie mam czasu. A jak już jedziemy, no to się ciebie pytam, gdzie byś chciała zjeść, no i tak. A w sumie ja jak mamy dużo, ale mamy dużo takich miejsc, gdzie razem lubimy jeść wspólnie i ja mówię na przykład, może tam idziemy, ty, no dobra.
Ale nie zawsze, bo w sumie ostatnio to ty chyba częściej podejmujesz. Razem chodzimy. No, to prawda. Ej, to w sumie ja bym tak szczerze teraz zmieniła odpowiedź, bo odpowiedź była zasugerowana dzisiejszym obiadem, bo dzisiaj mi pozwoliłaś wybrać, gdzie ja, żebym ja wybrała, a w sumie wczoraj i przedwczoraj ty wybierałeś. Kto dba bardziej o porządek?
No, trzy, cztery.
Już wiem, co wybierzesz, no. No wiadomo, że ty <laughs> mówisz, że ty. No oczywiście, że ja.
Oczywiście, że ja.
Chłopaczyna, ja tu chodzę cały czas i sprzątam za tobą.
Oczywiście. Ty masz największy... Wera, ty jesteś taką graciarą.
Karol. Graciarą w szafie swojej.
U nas w pokoju, jeszcze na ulicy Chciałbym przypomnieć, że zawsze był syf i to był zawsze twój syf.
Nieprawda? Bo ty zostawiałeś zawsze dziesięć butelek pustych już na poukładanych.
Ale ja sobie, ale ja sobie miałem u siebie na małym stoliczku.
Nieprawda! Na środku pokoju zawsze jak nagrywałam, to musiałam sprzątać.
Nie ma szans.
Oczywiście, że tak.
Ja miałem na swoim, przy, przy łóżku, na swoim stoliczku może cztery buteleczki leżały puste, a Wera, ona nie ograniczała się do stoliczka. Dla niej cały pokój był idealnym miejscem, żeby zrobić ten bałagan.
Powiem tak. Oczywiście, że tak. Jak na przykład nagrywałam odcinki, to często się zdarzało, że zostawiałam mnóstwo ubrań na przykład na jakimś y, półce, to się przyznaję.
No właśnie. <laughs>
Ale później często je sprzątałam.
Ale częściej niż ja. Ja jak zawsze wchodziłem do pokoju, zawsze twoje rzeczy gdzieś leżały. Moje jak leżały, to już leżały na przykład pół roku. <laughs>
I na przykład rentgen zębów chyba, czy...
No i leżał przez trzy miesiące.
No właśnie.
A największy syf to za firankami był twój.
No, no przyznaję. Okej, za firanką się nie liczy pokój, ale jak ujmujemy w, w, jeszcze, że to jest pokój, to, to ja jestem, no to dobra, to, to może. U każdego w pokoju jest takie krzesło, na którym się kładzie pełno ubrań, ubrań, to u mnie za firanką były wszystkie graty, wszystkie pudła, wszystko, wszystko.
Kto częściej zajmuje się praniem? Wera.
No ja, no co?
No nic, no ty. Ja robię czasem jak ciebie nie ma długo, wtedy robię.
To prawda. Wtedy robisz jak na przykład, jak widzisz, że już jest cały kosz zawalony, to wtedy Werka, zrobiłem pranie, ale wtedy jesteś takim słodki, bo w sumie wysyłasz mi zdjęcie, że zrobiłaś pranie, ja jestem taka, o fajnie.
<laughs> Bo już muszę. No i, i zawsze coś źle zrobię.
A wiesz, że o, do złego prania to już ja mogę się przyznać, nie wiem, czy mówiłaś już kiedy, mówiłaś na filmie, czy nie mówiłaś.
Taki znajomy, który naprawia koszulki, wrzucał na różne grupy zdjęcie z mojej koszulki, którą naprawia.
Tak, naprawiać ją?
<laughs> Tak, usunął wszystkie znaczki, bo kupiłem sobie w Stanach, jak byliśmy, koszul-, koszulkę z Louis Vuitton i byłem w niej dwa razy, a była prana dwa razy, raz w Stanach i raz w Polsce.
O, fajnie. To dwa razy było prane.
I tego prania już nie przeżyła, no bo Wera chciała być dobra i wrzuciła ją samą, żeby jej się nic nie stało, ale niestety ta koszulka chyba nie lubi być sama, bo y, przez to się obijała o bęben i wszystkie znaczki poodchodziły.
A najlepsze jest jeszcze to, że ja w ten dzień zrobiłam z cztery prania i Karol, powiedziałam, i tak poskładałam te pranie i Karol mówi, o, a tej koszulki mi nie zrobiłaś? W sumie lubię tę koszulkę, najbardziej ją potrzebowałam. I ja wtedy taka, dobra, będę dobrą dziewczyną, szybko wkładam mu tą koszulkę, a ja się zawsze bałam brać, prać te takie droższe rzeczy, więc je tak upychałam na końcu tej, tego koszyka.
A najbardziej mi było szkoda, że nie da się jej już kupić, bo jakby się dało, to sobie kupił znowu, ale się jej nie da kupić, więc to jest taki dla mnie to trochę limitowany przedmiot i taki z historią, bo go tak kupiłem w Stanach, fajnie.
No. Kto częściej dotrzymuje obietnic?
No, trzy, cztery. A jak tam twoja obietnica z robieniem wykroków i w ogóle?
To tylko to ci powiedziałam.
<laughs> No mówię, kto częściej swoją obietnicę. Mieliśmy deala, było dawno temu.
Nieprawda? Mm-mm.
Mm.
<laughs> Mieliśmy z Karolem takiego deala, że Karol wtedy się w ogóle nie perfumował perfum, a ja strasznie lubię, jak ktoś ładnie pachnie, <laughs> więc zrobiliśmy takiego deala.
<laughs>
Strasznie takiego troszkę dla Karola korzyść, ale dobra. W każdym razie ja stwierdziłam, no co, ty miałeś tylko perfumować się perfumem, a ja musiałam robić, ćwiczyć pupkę i robić yy, wykroki i tak dalej, żeby mieć lepszy, lepszy tyłek.
Dlaczego? <laughs> Wymachy.
No i tak się umówiliśmy i mieliśmy codziennie robić ćwiczenia. No i Karol się codziennie perfumuje, już teraz ładnie pachnie. No dzisiaj się nie perfumowałeś.
Perfumowałem się tylko rano. Chciałaś po prostu powiedzieć, że ja do tej pory się stosuję, no bo skoro mi moja dziewczyna powiedziała, żebym się częściej perfumował, to to robię. Ale dla Wery, skoro jej chłopak powiedział, żeby robiła na przykład wymachy, to jej to nie obchodzi i nie robi.
Codziennie wymachy. Robiłam długo, ale już później już...
Wera, w trzeci dzień już zapomniałaś.
Nieprawda.
No to w czwarty.
Nieprawda.
Na pewno tygodnia nie wytrzymałaś.
Wytrzymałam, wytrzymałam.
<laughs> Nie.
Wytrzymałam, wytrzymałam.
<laughs> Nie. Ja zapomniałaś jeden dzień na sto procent.
Wytrzymałam. Nieprawda, nieprawda, wtedy właśnie nie.
Na sto procent. Tak. To jest lepszy w sportach. Trzy, cztery. Wera to łamaga.
No ja jestem straszną <laughs> mamą.
<laughs>
Ja jestem tylko dobra w tańcu. Kto ubiera się lepiej?
No, trzy, cztery.
Cztery.
Jak mam okazję, to się lubię ubrać, ale ostatnio tak coraz bardziej dochodzę do wniosku, że mi się nie chce po prostu. Staram się mieć ładne rzeczy w szafie i po prostu zakładać byle co.
No ale nie, no potrafisz się ładnie ubrać. Kiedyś nie potrafiłeś, ale teraz już potrafisz. Już teraz jest lepiej.
No na pewno kiedyś się dużo go-, gorzej ubierałem, ale teraz po prostu mi się nie chce. Po prostu zakładam jakieś byle jakie spodnie czarne, albo najlepiej czarne wszystko, bo wtedy po prostu nie da się nic pier...
No, to prawda.
<laughs> Więc...
<laughs>
Kto częściej chce wychodzić wieczorami?
Cztery.
Ja nie wiem. Nie wiem, nie wiem kto.
Chyba ja. No na pewno zdecydowanie teraz już, już więcej wychodzisz, ale zdecydowanie bardziej gdzieś ja nas ciągnę, żebyśmy wychodzili, nie?
Nie wiem, no, no, no ty może, no.
Ale już teraz bardziej już, wiesz, masz więcej czasu, więc już teraz...
Ale ja nas ciągnę w dzień często. W, w, może nie tylko, że sami, ale gdzieś tam, żebyśmy coś robili razem ogólnie.
No tak, no tak. Kto zapomina o kupnie biletu parkingowego?
No, trzy, cztery. Jeśli chodzi o zapominanie, to wszystko Wera.
<laughs> Nieprawda, no nieprawda, że wszystko.
<laughs> No co, ja, ja co zapominam?
Nie, no nie. Zapominasz dać na przykład czasami chmurce jeść, albo pić. Zapominasz czasami. Albo, nie wiem, zapominasz na przykład czasami mi coś zabrać, jak cię o to proszę. Też tak się czasami zdarza. Ale jeżeli chodzi o zapominanie zapłaty parkingowego biletu, ja jestem mistrzem.
Ale ty więcej rzeczy zapominasz.
To prawda. Kto decyduje, gdzie mieszkacie? Trzy, cztery. Przez ostatnie dwa lata to ty decydowałeś, chłopaczyna, gdzie mieszkamy.
No tak, ale oboje mamy wpływ na to, więc jakbyś nie chciała gdzieś mieszkać, to, to byśmy się zastanawiali, czy tam mieszkać, czy tam nie mieszkać.
Wpływ. Ale że ja jestem skłonna tam zamieszkać, to jest Chillax.
No tak.
No to?
<laughs> Kto lepiej tańczy? Trzy, cztery. Ja nie widziałem ciebie, żebyś tańczyła jakoś niesamowicie.
No, to prawda. Ale nie, ja nie, nieprawda, że nie, nie widziałaś, żebym tańczyła niesamowicie. <laughs> Powiedziałeś mi, jak się zaczęliśmy spotykać, że ładnie tańczę.
<laughs>
Kto się lepiej całuje?
Cztery.
Cztery.
No ty się dobrze całujesz.
Ale ty też się dobrze całujesz.
Kto jest głośniejszą osobą? Trzy, cztery.
Ry.
Ty.
No ale...
Ty to masz po prostu nie, jak, nie, ty nie masz tak, że ci się jadaczka nie zamyka. Ty masz tak, że jak się odezwiesz, to słyszy cię cała restauracja.
Ale to jest za to taką gadułą, no ale to było głośniejsze, no więc, więc to ja faktycznie będę.
Tak. Ty masz tak, odezwiesz się i już się wszyscy słyszą, bo na przykład pamiętam, że jak zaczęłam się spotykać z Karolem, to byliśmy na randce i ja mówiłam takim, no, no, a Karol, co mówiłaś? I ja tak sobie myślałam, Boże, przecież on tak strasznie głośno mówi.
<laughs>
I tak sobie właśnie myślałam, ale potem się już przyzwyczaiłam i faktycznie jest tak, że jak się nagrywa, to już musisz mówić głośniej, żeby właśnie cię lepiej było słychać i żeby mikro szybciej łapało i lepiej łapało. Kto jest bardziej zorganizowany? Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Ty chyba sobie żartujesz.
Co ty pierniczysz? <laughs> Chyba Karol, przecież ja jestem lepiej zorganizowana.
Chyba sobie żartujesz.
Ja zawsze tam wszystko pakuję, wszystko już tutaj przygotowałam. Jak się wyprowadzaliśmy, to spakowałam nawet pościel, żebyś nie zapomniał.
Żartujesz sobie.
Podpisałam ci, zamówiłam ci jedzenie i pojechałam dopiero.
Dla mnie organizacją też y, mo- można określić to, że jak się często spóźniasz, to znaczy, że nie jesteś zorganizowana na czas. Czyli, że nie jesteś na tyle zorganizowaną osobą, żeby ogarnąć sobie wszystko, żeby być idealnie. Czyli właśnie ty nie jesteś zorganizowany.
Nie zwalałabym tego na spóźnianie.
Ja jestem bardzo zorganizowany.
Ty jesteś tak zorganizowany, że ty sobie na, jeden, na wyjazd bierzesz koszulkę i nawet czasami nie bierzesz gaci i jedziesz.
Bardzo. Ułatwiam życie. Ułatwiam sobie życie.
A potem nie masz tej bluzy, nie masz tej bluzy i potem wychodzi...
Wow! Odkrył magiczny sposób. Wow! Odkrył niesamowity sposób, jak być zorganizowanym. Kto częściej gubi rzeczy?
Banalne.
Trzy, cztery.
Cztery.
Ostatnio ty, ale ogólnie to ja.
Wiadomo, że ja.
Jak kiedyś bardziej to ja. Te...
Ty to tylko karty gubiłeś zawsze. Gdzie ta karta?
Telefon zawsze gubię. Przecież ja zawsze telefon gubię.
Gdzie ta karta?
Zawsze.
No ale zawsze ci leży gdzieś pod nogą, koło, obok ciebie.
No bo tak, nie gubię go w taki sposób, że nie wiem, go zostawiam gdzieś, ale zawsze gdzieś jest w domu, ale nie wiem gdzie, nigdy gdzie.
Kto bardziej kocha swoją drugą połówkę? Cztery. <laughs>
<laughs> Czyli uważasz, że cię nie kocham, tak?
Nie no, uważam, że mnie kochasz, ale że ja ciebie bardziej. Kto częściej przekracza granicę?
Ale gdzie, jakie, o co chodzi?
Chyba swoje. Pierwsze granice, czyli swoje, swoje granice. Potem mamy granice takie, że łóżkowe. A potem mamy granice, że się wkurza.
No.
Dawaj, pierwsze to jest swoje granice.
Dobra.
No. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Przecież to proste było.
Ty. No wiem, no ty zjadłeś glizdę żywą, więc co tu więcej gadać.
<laughs>
Potem mamy granice łóżkowe, tak?
Tak.
Dobra.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Tak?
To ty.
Tak? No dobra. Potem mamy granice w sensie, że w kłótni, że czasami ktoś przesadza.
No, to też proste. Trzy, cztery.
Cztery.
<laughs> Ty.
Wiadomo, że ty. Dobra, dobra.
Ty, ty, ty. Kto wybiera wakacje?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Wspólnie.
Wspólnie.
Kto pamięta y, o urodzinach rodziny i przyjaciół?
Trzy, cztery.
Czemu mi nie dałeś?
Nikogo. <laughs> No ty ostatnio zapomniałaś o kilku urodzinach.
Czemu nikogo? Nie tylko o jednych.
<laughs> No jak to? Mi się wydaje, że o dwóch.
O Karola tylko.
A brata?
A no racja.
<laughs> To wydaje więcej pieniędzy, ale czy to chodzi o prywatne dysponowanie pieniędzmi, czy o firmowe? Trzy, cztery.
Cztery. Ty chłopaczyna.
Ja.
Ty masz mnóstwo butów. Ostatnio sobie kupiłeś A S G i pełno jakiejś broni za kilka tysięcy.
A, a, A S G kupiłem do filmów. To nie dla siebie. Przecież ja strasznie nie chciałem tego.
Dobra, dobra.
<laughs>
Kto więcej czasu spędza y, na social media? Ty, chłopaczyna, cały czas siedzisz na TikToku. Chłopaczyna, ja nie siedzę cały czas.
Wejdź w ustawienia Instagrama i kliknij aktywność.
Ale to tylko Instagram, a ty i tak cały czas jesteś.
Ale to jest...
Nie jest Instagram, tylko social media.
Wera, ja na TikToka, ja szczerze na TikToka wchodzę raz na dwa tygodnie na godzinę, żeby zobaczyć, jakie są trendy. Tyle.
Pokaż swój telefon, sprawdzimy teraz Instagram.
No, dobrze. Dobrze. trzydzieści dziewięć minut. Nie ma szans, że nawet się zbliżysz do tego jedną nogą. Ile, no ile masz?
Godzina trzydzieści. Ale to się...
<laughs> To trzy razy więcej. To ja nawet jak używając TikToka pół godziny, to i tak jestem jeszcze y, z przodu.
Ale...
Kto więcej ćwiczy? Trzy, cztery.
Karol.
Ja dalej robię challenge Stanów, w którym robiliśmy sto pompek dziennie. Co prawda teraz myślę, że opuściłem do, od Stanów do teraz dziesięć dni, z czego te dziesięć dni były w ostatnim miesiącu. Wcześniej nie opuszczałem prawie nic. A na nowej chacie będę robił jeszcze więcej, bo sobie będziemy ćwiczyć i będzie fajnie.
A ja będę wtedy robić więcej pupki, teraz mam przerwę.
Tak, będziesz tak robić, że szok.
Będę, będę. Zobaczysz, będę taką żyletą, że hej.
<laughs>
To prędzej zdecydowałby się na objazdówkę.
No, trzy, cztery.
Ja.
Kto ma więcej ubrań? Trzy, cztery. Kto ma więcej butów? Trzy, cztery.
Tak?
Ja liczyłem ostatnio z pięćdziesiąt par.
I teraz cofnijmy się do tego pytania. Chmureczka, kto pieniędzy więcej wydaje? Kto pieniędzy więcej wydaje?
Ale to były wszystkie stare buty.
<laughs> Dobra, ostatnie pytanie. Teraz ja. Kto częściej wysyła sprośne wiadomości? Trzy, cztery. Jaki z tego wniosek?
Ty. Że mam fajną dziewczynę.
<laughs> Może musisz wysyłać mi więcej wiadomości?
<laughs> A może ty nie chcesz? Dobra, daj chmurę.
Nie, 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 no weź.
No dawaj. Daj chmurę.
Jeszcze chwileczkę ją wezmę. W każdym bądź razie, jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to zostawiajcie łapki w górę, żeby było więcej odcinków, yy, może z Karolem. I subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem, żeby nic Was nie ominęło. Wbijajcie oczywiście na social media do Karola również, yy, bo tam więcej ciekawości. Karol tam wrzuca swoje głupoty i inne yy, rzeczy z życia. Do chmurki wbijajcie na Instagram, bo chmurka też publikuje, też ma Instagram. W ogóle jesteśmy w szoku, bo chmurka ma już prawie sześćset ka.
Dobra, daj chmurę.
No, wbijajcie również też na mój Instagram, a my się już z Wami żegnamy do kolejnych odcinków. Cześć!